Dzień dobry Państwu.
Witam Państwa Magdalena Kapka, menadżer w MDDP Outsourcing.
I Krzysztof Jaros, menedżer w MDDP Doradztwo Podatkowe.
Zapraszamy naszych słuchaczy do cyklu podcastów związanych z krajowym systemem e-faktur, gdzie opowiemy o tym, czym jest KSeF oraz jakie wyzwania czekają podatników w związku z jego wdrożeniem.
Zachęcamy Państwa do śledzenia naszych profili i wysłuchania kolejnych odcinków, które będą publikowane co tydzień. Cześć Magda.
Cześć Krzysztof.
W dzisiejszym odcinku pomówimy sobie o tym, co zrobić, jeżeli na fakturze wkradły się jakieś błędy, jak możemy je skorygować. Błędy na fakturach zdarzają się powszechnie, czy to z powodu jakichś błędów ludzkich, czy z powodu błędów systemowych. No i trzeba je jakoś zawsze naprawić. No jednym sposobem są faktury korygujące, natomiast bardzo często zdarza się, że podatnicy korzystają z not korygujących. I tutaj pytanie, czy KSeF nam coś w tym obszarze zmieni?
No zdecydowanie zmieni, a tak naprawdę dokładnie to zlikwiduje obecny proces związany z notami korygującymi. KSeF nie przewiduje możliwości wystawienia noty korygującej, no i jednocześnie zmiana ustawy tak naprawdę wycofuje obecnie obowiązujące reguły, które dają możliwość poprawy tych drobnych błędów odbiorcom faktury, tak? Czyli za pomocą właśnie noty korygującej. Oznacza to, że pozostanie w sumie jedyna możliwość korekty za pomocą właśnie faktury korygującej, ale też w przypadku tych błędów mniejszej wagi.
No to faktycznie brzmi jak pewna komplikacja dla podatników, ponieważ tak z praktyki nam wiadomo, że nie zawsze te systemy podatników są dostosowane do tego, żeby wystawić taką fakturę korygującą, nie wpływającą w ogóle na wartość transakcji, jedynie na same dane, ponieważ do tego służyły noty. No ale to co w takim przypadku możemy zrobić, jeżeli mamy na przykład błędne dane nabywcy, bo tego często dotyczyły noty, czy to właśnie ulicy, adresu, może numeru NIP.
Jeżeli jest to błąd w numerze NIP, nawet jedna cyfra, no to tak naprawdę trochę wskazuje, że jest to zupełnie inny kontrahent. W takiej sytuacji będziemy musieli wystawić fakturę korygującą, która wyzeruje nam pierwotny dokument i następnie wystawić poprawną, nową fakturę. Natomiast jeżeli są to takie drobniejsze błędy, tak jak wspomniałeś, na przykład adres, no będziemy musieli wystawić fakturę korygującą, która jakby nie zmienia kwoty, czyli taką korektą zerową, można powiedzieć, ale poprawia te dane, które były błędne na fakturze pierwotnej. No a co jeżeli kontrahent w sumie nie zaakceptuje takiej otrzymanej faktury? Powie, że to jest nie jego, on jej nie chce. Czy możemy w jakiś sposób anulować fakturę w KSeF-ie?
Odpowiedź jest prosta, nie możemy. Raz faktura wystawiona w KSeF-ie będzie tam, dopóki jej nie skorygujemy. Natomiast to, co było tak powszechnie stosowane w praktyce, czyli jakieś anulowanie faktury albo odrzucenie faktury przez kontrahenta z informacją, że nie, to w ogóle się tutaj nie zgadza, czegoś takiego już nie będzie. No, jedyna droga to właśnie, tak jak wspomniałeś, faktura korygująca.
Więc może to mieć bardzo duże przełożenie na nasze procesy związane właśnie z wystawianiem faktur. No ale obecne przepisy na przykład dają podatnikowi możliwość wystawienia tzw. zbiorczej faktury korygującej. Było to pewne uproszczenie dla podatnika i pytanie, czy nadal będziemy mogli wystawiać zbiorcze faktury korygujące?
Tak, schema, czyli to konstrukcja, na podstawie której będziemy tworzyli faktury ustrukturyzowane, daje taką możliwość, żeby podać dane w zasadzie nieskończenie wielu faktur korygowanych. No tutaj pojawia się natomiast pewien praktyczny problem z takimi zbiorczymi fakturami korygującymi, ponieważ obecnie jak sobie weźmiemy taką zbiorczą fakturę korygującą, które są często wystawiane na przykład za rabaty, za okres kwartalny, roczny, to mamy wyszczególnienie, że dotyczy to faktury X, Y, Z, co się w tej fakturze zmieniło i podatnik, który otrzymał taką fakturę, ma jasną informację, co do której faktury, jaką ma korektę. Natomiast tutaj z racji na konstrukcję właśnie tej schemy i faktury ustrukturyzowanej może być pewien problem z powiązaniem danych, które mamy w tej sekcji wiersze, gdzie mamy informacje o konkretnych dostawach, w których fakturach to zmieniamy, tak? Ponieważ oddzielnie mamy dane, tą sekcję dane faktur korygowanych, oddzielne sekcję faktura wierszy. Jest tam pewne rozwiązanie przez unikalny klucz powiązań, natomiast pewnie nie zawsze będzie stosowane i też z perspektywy odbiorcy zdarzą się tacy wystawcy faktur korygujących, którzy będą wykorzystywać te klucze i dodatkowe informacje. Zdarzą się tacy, którzy tego nie będą robili. Może się okazać tak, że dostaniemy jedną fakturę korygującą dotyczącą na przykład 10 faktur, do tego w fakturze będzie setka wierszy i nie będziemy wiedzieli, do której to faktury dokładnie dotyczy. Będzie pewna praca do wykonania z tym, żeby to jakoś sobie przyporządkować.
To faktycznie w praktyce może być bardzo problematyczne i czasochłonne. A projekt ustawy przewiduje też taki szczególny tryb na wypadek niedostępności KSeF-u czy jego awarii. Czy ma on jakiś wpływ na faktury korygujące?
Tak. No tutaj trzeba zwrócić na bardzo istotną kwestię, ponieważ w trakcie trwania awarii takiej ogłoszonej przez ministerstwo nie będzie możliwe wystawianie faktur korygujących do faktur takich pierwotnych wystawionych w trakcie trwania awarii. Tutaj, żeby skorygować fakturę, którą wystawiliśmy w trakcie awarii, musimy poczekać dopiero do momentu, w którym tą fakturę pierwotną doślemy do KSeF-u po tym okresie awarii. Zatem zasada jest taka, że żeby wystawić fakturę korygującą, ta faktura pierwotna musi już być w KSeF-ie. Oczywiście dotyczy to faktur sytuacji, kiedy podatnicy są zobowiązani do korzystania z KSeF-u. Natomiast zasada będzie taka właśnie, że możemy korygować tylko to, co już się w KSeF-ie znalazło. Natomiast w tym aspekcie warto też zwrócić uwagę na terminy, w jakich będzie możliwa dokonana korekta podstawy opodatkowania.
No, wprowadzenie KSeF-u zdecydowanie wpłynie na te terminy, o których wspominasz, no bo obecnie mamy obowiązek uzgodnienia faktury korygującej, uzgodnienia tych warunków i ich potwierdzenia również z drugiej strony. No, w przypadku KSeF od tego odchodzimy, bo faktura wystawiona w KSeF-ie, czy przesłana do KSeF-u i przez niego przetworzona, będzie tak naprawdę determinowała nam już ten obowiązek i prawo po obu jakby stronach. Podsumowując, nie będzie możliwości anulowania faktury w KSeF-ie. Czyli faktura, która zostanie wysłana do KSeF-u, no jest jakby fakturą obowiązującą. Nie będziemy mogli jej w żaden sposób stamtąd wycofać. Jedyną możliwością poprawy błędu będzie wystawienie faktury korygującej. Tutaj ustawodawca odchodzi zupełnie od prawa do wystawienia noty. Co się z tym wiąże? Przede wszystkim to, że coraz częściej będziemy mieć prawdopodobnie konieczność wystawienia faktury na tak zwane zero, czyli takiej, która nie koryguje nam w żaden sposób kwoty, a jakieś inne dane na fakturze, które były błędne. Ważne jest, żeby tutaj sprawdzić w tych naszych systemach finansowo-księgowych, czy w ogóle jest taka możliwość, bo może się okazać, że system nie daje nam takiej funkcjonalności. Więc Krzysztof, zachęcamy dzisiaj naszych słuchaczy do tego, żeby zweryfikowali, jak wygląda u nich sposób korygowania faktur, jakie możliwości daje ich system. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.